Urząd Komisji Nadzoru Finansowego prowadzi czynności wyjaśniające, czynności dotyczące planów Orlenu w sprawie zwiększenia zaangażowania w spółce Energa do stu procent. Napisał na Platformie X rzecznik K N F Jacek Barszczewski. Orlen podał w środę, że chce zwiększyć zaangażowanie w spółce Energa do stu procent, przypomnijmy. Skieruje do akcjonariuszy tej spółki zaproszenie do składania ofert sprzedaży akcji i zaoferuje osiemnaście złotych osiemdziesiąt siedem groszy za jedną akcję. Dziś kurs akcji Energi rośnie o jedenaście i sześć dziesiątych procent, najmocniej ze wszystkich spółek na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. A tylko w ciągu ostatniego miesiąca, drodzy Państwo, wartość spółki wzrosła o dwadzieścia trzy, jak widzimy, i czterdzieści trzy setne procent. O spółce i najnowszych informacjach na jej temat porozmawiam z moim gościem. Ze mną Leszek Kieliszewski, adwokat Legality, Kancelaria Adwokacka. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Akcje spółki Energa wystrzeliły dokładnie dziesiątego listopada. I to wówczas nie mało, bo ponad piętnaście procent. Natomiast dwie sesje o ponad procent dwadzieścia. No a przecież powiedzmy sobie wprost, przez około dwa lata mało kto się tą spółką interesował. No i wielokrotnie zastanawialiśmy się na naszej antenie z analitykami, co jest tego powodem. Zastanawialiśmy się do wczoraj. Jak pan ocenia?
No, mało, mało kto się interesował, teraz się zainteresował K N F. I K N F się interesuje tym, dlaczego kurs dziesiątego listopada przed publikacją informacji poufnej wyskoczył tak bardzo do góry.
Mhm.
I K N F co teraz sprawdza? K N F sprawdza po pierwsze to, kto kupił akcję przed dziesiątego listopada, a po drugie sprawdza, kto miał dostęp do informacji poufnych. No bo przecież wiadomo, że
I dlaczego budzi to wątpliwości K N F-u? Powiedzmy sobie wprost.
to nawet nie jest tak, że budzi wątpliwości. Był znaczny wzrost kursu przed publikacją informacji cenotwórczej. Widzimy, co się stało po publikacji informacji. Kurs wystrzelił do góry, a kilka dni wcześniej on wystrzelił takim wystrzałem próbnym. I teraz K N F chce sprawdzić, czy ten, nazwijmy to wystrzał próbny z tego dziesiątego listopada, był przypadkowy, czy był nieprzypadkowy. A mówiąc wprost, chodzi o to, żeby sprawdzić, czy osoby, które miały dostęp do informacji poufnych, to znaczy wcześniej wiedziały, że Orlen ogłosi, że zamierza wykupić całą Energę i wiedziały, jak, jaka to będzie cena, być może niedokładnie, ale znały rząd wielkości, nie zdecydowały się same albo na kogoś zaprzyjaźnionego kupić te akcje, co spowodowało wzrost tego kursu. I to właśnie sprawdza K N F. I robi to w taki sposób, że z jednej strony prosi domy maklerskie o udzielenie informacji, kto kupował w przedziale dat akcje, a następnie porównuje te dane z osobami, które miały dostęp do informacji poufnych, czyli pracowników Orlenu, ale też kontrahentów, doradców zewnętrznych, którzy uczestniczyli, doradzali w tym procesie i zostali na takie listy informacji poufnych wpisani.
Mówimy o konkretnych datach, datach przed dziesiątego listopada, czyli przed tym wystrzałem, ale od kiedy?
Tutaj jest bardzo różna praktyka. Zazwyczaj bierze się krótki okres, to znaczy nie bierze się okresów wiele miesięcy wstecz, tylko raczej się bierze okresy kilkudniowe, kilkutygodniowe, patrzy się na transakcje, które miały niestandardowe wolumeny, no i szuka się przede wszystkim tych powiązań osobowych, a także szuka się w kontekście, czy osoby, które są właśnie na tych listach osób mających dostęp do informacji poufnych, czy one nie zawierały takich transakcji, czy one nie posiadały akcji, w jakich wysokościach, jeżeli posiadały, to ile tych akcji miały, czy na tym zarobiły, czy na tym nie zarobiły i na tym ta weryfikacja polega.
Mhm. Mhm. No dobrze, panie mecenasie, powiedzmy sobie wprost, to nadal jest zaproszenie do sprzedaży akcji, a nie formalne wezwanie do jej sprzedaży.
Tak, ale ono, to zaproszenie jest no, na poważnie, to znaczy wiadomo, że za tą cenę Orlen akcję Energi kupi. To znaczy, jeżeli powiedział, zapraszam do sprzedaży akcji po cenie osiemnaście osiemdziesiąt siedem, to znaczy, że tyle każdemu zapłaci. Jeżeli ktoś nie sprzeda, no to później będą wezwania. Ale mimo wszystko jest to informacja cenotwórcza, no bo jeżeli akcje były po szesnaście złotych, a już ktoś wiedział, że będzie to zaproszenie oscylowało może w granicach osiemnaście pięćdziesiąt, a może dziewiętnaście, no to jest to informacja cenotwórcza, no bo ta cena, która jest zamierzana, jest znacząco wyższa niż bieżący kurs giełdowy. I te dwa czynniki powodują, że jest to informacja właśnie poufna, której ujawnienie ma wpływ na cenę.
Mhm. No i teraz pytanie, co dalej w tej sytuacji? To jest jedna rzecz, a dwa, no przypomina mi się wpis jednego ze znanych analityków giełdowych, który to wczoraj właśnie użył określenia breaking scandal, wywołując temat.
No, ja myślę, żeby mówić o skandalu, to jest jeszcze trochę przedwcześnie. Na razie mamy tylko informację, że kurs wcześniej wystrzelił do góry, a później po publikacji informacji, co jest zupełnie naturalne, mieliśmy znowu ponowny wzrost. Czy mielibyśmy skandal wtedy, gdybyśmy potwierdzili, że faktycznie doszło do wycieku informacji poufnej albo do jej wykorzystania, że któryś z pracowników bądź Orlenu, bądź Energi, albo ich współpracownicy okazali się nieuczciwi, wtedy faktycznie moglibyśmy mówić o skandalu. Na razie mamy przypuszczenie bazujące jedynie na wykresie notowań.
Mhm.
Więc jest to troszeczkę za mało, żeby powiedzieć skandal, skandal, ale na pewno sprawę trzeba sprawdzić.
Ale ze znakiem zapytania można już to zostawić. I zostawimy na moment, bo nad tym jeszcze będziemy się, nad tym jeszcze będziemy się z pewnością rozchodzi, roz, <laughs> rozwodzić, może w ten sposób, bo K N F będzie się temu przyglądał.
Ze znakiem zapytania tak.
Natomiast my, przyglądając się już samym spółkom, powiedzmy sobie wprost, przecież to są dwie spółki Skarbu Państwa.
Tak. Ale z tej perspektywy nie ma to dużego znaczenia, dlatego że przepisy dotyczące ochrony informacji poufnych osób, które mają do nich dostęp, są takie same dla każdego emitenta, niezależnie od tego, czy większościowym właścicielem jest Skarb Państwa, czy osoba prywatna. Jeżeli spółka jest publiczna, czyli notowana na giełdzie, to z założenia każdy akcjonariusz powinien mieć taki sam dostęp do informacji. Wiadomo, że pewne informacje powstają wcześniej, one w spółkach dojrzewają, zatacza się coraz większy krąg osób, które wiedzą o jakimś zdarzeniu, które nastąpi w przyszłości. I dlatego też są te przepisy, które mają chronić rynek przed właśnie inside tradingiem, czyli handlowaniem przez osoby, które mają lepsze informacje niż cały rynek.
Mhm.
No i tutaj te regulacje K N F sprawdza, czy zadziałały, czy okazały się skuteczne, czy też doszło do jakiegoś nieuprawnionego działania.
Mhm. K N F prowadzi czynności wyjaśniające, o czym wiemy od wczoraj i co dalej.
No, te czynności sprawdzające trochę potrwają. Zresztą wyniki, wyników publicznie prędko nie poznamy. To znaczy, jeżeli się okaże w wyniku tych czynności, że wszystko było prawidłowo i że nie ma skandalu, no to nie będzie żadnego dementi, po prostu nie będzie żadnego komentarza. Natomiast jeżeli by się okazało, że informacje te są prawdziwe, no to K N F będzie musiał zawiadomić prokuraturę, ma również uprawnienia administracyjne do nakładania kar na osoby, które się dopuściły użycia takich informacji, jak również na samych emitentów, które nie zachowały należytych procedur.
Mhm.
Więc jeżeli byłyby skutki w postaci czy to nakładania kar, czy zgłoszeń do prokuratury, no to z komunikatów K N F-u zapewne się tego w przyszłości dowiemy.
Mhm. Do sprawy będziemy wracać, dowiemy się oczywiście, czy to breaking news, czy to breaking skandal, ale nie teraz jeszcze. Leszek Kieliszewski, adwokat Legality, Kancelaria Adwokacka był moim gościem. Dziękuję panu bardzo serdecznie.